Oto jest scena. A na tej scenie będzie za chwilę przedstawienie. Bez żadnej blagi, bez żadnej lipy, różne się dziś przedstawią typy.
Niech się publiczność uspokoi. Kto nie chce siedzieć, to niech postoi. I niech się przyjrzy uczniom w klasie. Wszyscy gotowi? Czas zaczynać? Niechaj odsłoni się kurtyna.
Wielu odważnych chłopców znamy i często ich męstwo podziwiamy. Lecz czy ta odwaga jest prawdziwa? Czy pod skórą nasz bohater coś skrywa?
Kiedy spojrzymy na niego z boku, oj, ubędzie mu nieco uroku.
O większego trudno zucha, jak był Stefek burczy mucha.
Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoję. Wilku, ja ich całą zgraję, pozabijam i pograję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty, a pantery i tygrysy na sztyk wezmę u mej spisy. Lew? Cóż lew? Kociak duży, naczytałem się podróży i znam tego jegomości, co zły tylko kiedy pości. Szakal? Wilk? Wielka nowina. To po prostu większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś szczeka. Komu zechce, to dam radę. Zaraz na ocean jadę i nie będę Stefkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba.
I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Ten się budzi niespodzianie. Patrzy, a tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie wielkiej trwogi, pędzi jakby hart ze smyczy.
Tygrys, tato! Tygrys!
Krzyczy.
Czy jest? Ach, lew może miał kopyta straszne, trzy czy cztery nogi, paszczę taką przy drogi. Gdzież to było? Tam na sianie, właśnie porwał mi śniadanie.
Idzie ojciec, służba cała, patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.
Roztrzepanych wielu znamy, którym trudno żyć bez mamy. Ręką spódnicy się trzymają i uśmiechnięte buzie mają.
A jak pani im coś zrobić każe, to wymawiają się lekarzem. A skleroza, choć nie boli, wiemy o tym znakomicie, mocno utrudnia życie.
Biega, krzyczy pan Hilary.
Gdzie są moje okulary?
Maca szlafrok, palto maca,
Skandal!
krzyczy.
Nie do wiary! Ktoś mi ukradł okulary!
Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska, sapie, szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce ogrywać, już milicję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć. Znowu zerka. Znalazł, są. Okazało się, że je ma na własnym nosie.
W szkole jest wielu takich jak ona, bo ciągle w siebie jest zapatrzona. Wszystko robi znakomicie.
Czym nam skutecznie utrudnia życie. I choć nie bardzo ją kochamy, to wiele jej cech w sobie mamy.
Samochwała w kącie stała i tak wciąż opowiadała.
Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie.
Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Wiem, śpiewam świetnie, jak w operze. Znakomicie jeżdżę na rowerze. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem zdolna, jestem mądra, słodka, wiotka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem.
Wielu z nas Amora strzała trafiła i niejednego ta miłość zgubiła. Najgorzej jest z tymi niezdecydowanymi, którzy nie wiedzą jeszcze sami,
Co zrobić z tymi uczuciami? Kochają w ukryciu lub nie w porę. Ech, ja już chyba sama zostać wolę.
Przykro było żurawiowi, że samotnie ryby łowi. Patrzy, czapla na wysepce, wdzięcznie z błota wodę chłepce. Rzecze do niej zachwycony.
Piękna czaplo, szukam żony. Będę kochał ciebie wiecznie, więc czym prędzej się powieszmy.
Czapla piórka swe poprawia.
Nie chcę męża mieć żurawia.
Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli w sobie.
Czy właściwie dobrze robię? Skoro żuraw tak namawia, chyba wyjdę za żurawia.
Pomyślała, poczłapała, do żurawia zapukała.
Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśną minę.
Przyszłam spełnić swe życzenie.
Teraz ja się nie ożenię. Czego pani papla? Żegnam panią, pani Czapla.
Poszła czapla obrażona. Żuraw myśli.
Co za żona. Chyba pójdę i przeproszę.
Włożył czapkę, wdział kalosze i do czapli znowu puka.
Czego pan tu u mnie szuka?
Chcę się żenić.
Pan? Na męża? Po co pan się nadwyręża? Szkoda było pańskiej drogi, drogi panie Laskonogi.
Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli.
Hmm, szkoda, że nie jestem taka młoda. Żuraw prośby wciąż ponawia. Chyba wyjdę za żurawia.
W piękne piórka się przybrała, do żurawia poczłapała. Tak już chodzą lata długie, jedno chce, to nie chce drugie. Chodzą wciąż tą samą drogą, ale pobrać się nie mogą.
Kobiety, kobiety różnie postrzegamy i choć wszyscy je bardzo kochamy, ich miejsce znajduje się często przy garach, a to jest największa kara.
Zobaczcie, panowie drodzy, co z wami niedługo się stanie, gdy żony porzucą gotowanie. Do domu zaczną wracać późno i swoje obowiązki traktować luźno.
Denerwuje się pan Słowik. Już mija dwunasta, a tu pani Słowikowa wciąż nie wraca z miasta. On już sprzątnął, pozamiatał i pościerał kurze. Lśni czystością całe gniazdko, G dwanaście, niezbyt duże. Czas najwyższy, by się wreszcie zabrać do obiadu. A tu pani Słowikowej ciągle ani śladu.
Co tu robić? Co gotować? Rozpacz mnie ogarnia. Wczoraj byli wróbelkowie, a dziś pusta jest spiżarnia.
Wreszcie wraca Słowikowa.
Nie gniewaj się, stary, ale straszna dziś kolejka była po komary. Weź je, oskup i wykapusz. Ja nie mogę. Mam dziś koncert w Łazienkowskim Parku. Wszystkie miejsca wyprzedane, gałązki i loże. Prasa będzie, recenzenci, sam pan Panek może. Jednym słowem, wielka gala. Przygotować się więc muszę i wyprostować biurko.
Westchnął tylko na to Słowik. Przypiął fartuch z listka i do garów. Taki,
Taki los, taki los już, gdy żona artystka, znana, sławna, rozrywana i zarabia kroć.
taki los już. A pan Słowik także śpiewa, ale przy robocie. Jedną tylko ma on radość. Tę chwilę upojną, gdy Tuwima czyta, jak było przed wojną.